Witam Was, drodzy widzowie, bardzo serdecznie. W tym odcinku sprawdzimy, jak mój paladyn Hammer poradzi sobie z ostatecznym bossem Baalem na poziomie trudności piekło, tryb hardcore. Z ciekawostek posługuję się tutaj najemnikiem, który ma pełen set Sazabiego, łącznie z Lawbringerem. Swoje przedmioty mam dosyć standardowe dla tego typu postaci, a jak chcesz zobaczyć dokładnie, czym się posługuję, jakie mam tutaj statystyki, jak są rozdane talenty, zachęcam do odwiedzin na moim kanale, jak również umieszczę linka w opisie. Dobrze, ja tutaj sobie jeszcze w tym momencie podbiję trochę odporności na ogień, ponieważ z tymi odpornościami było trochę smętnie. I lecimy, aby nie przedłużać, mam już teleport tutaj do Baala, rzucamy sobie okrzyki, ulepszamy tarczę i jazda. Widzę, że są duszki, czyli soule. Okej, wiedźmy. O, i tutaj mój najemnik będzie mógł się wreszcie wykazać, ponieważ zaczynają się pojawiać potwory z odpornościami na magię. Jak również cała druga fala ma odporność na magię. Już z wiedźmami to sobie spoko tutaj radzę. Patrzę, czy nie ma jakichś doli, ale nie ma. Takie laleczki małe, wredne. Okej. Podstawimy najemnika, niech on się tutaj rozprawi. I jedziemy. Czysto, czysto, czysto. Rozkręcimy sobie trochę młotków. I teraz najciekawsze, jak sobie mój najemnik poradzi z drugą falą, ponieważ on praktycznie będzie musiał porozwalać sam tych Horadrimów. Jak mu to wszystko wyjdzie tutaj?
Jakoś mu to idzie. Powoli, bo powoli. Ja tutaj mam jeszcze taki pomysł, żeby mu odrobinkę pomóc. O, nie miałem tego poustawionego. Ustawionego znaczy się. No trzeba sobie jakoś radzić, moi drodzy. Gramy tym, co mamy. Także mimo, że jestem hammerem, to jak tutaj ktoś ma odporności na magię, staram się po prostu zrobić coś takiego, żeby ich porozwalać. Także moją tajemną tutaj bronią jest mimo wszystko pchnięcie z tarczy. Mój najemnik widzę, że się zabawia tutaj z trupami, jakkolwiek by to nie brzmiało. Dobra, jeszcze ten. Wydaje mi się, że to będą wszyscy. Okej, runa tal. Trzeba do miasta skoczyć, uleczyć się. Niestety, ale Hammer ma problem z drugą falą. Trzeba mieć mocnego najemnika. Ten sobie niby dawał radę, ale no nie wiem, chyba ten z drugiego aktu byłby tutaj może bardziej zasadny. Albo jakbym miał lepsze przedmioty jeszcze na tym. Ale co tam, jedziemy. Teraz już powinno być z górki. Z górki na pazurki. Trzecia fala za nami. Panowie jadu nie mają szans. Skóra pełnego wzmocnienia, bardzo przydatna rzecz. I ostatnia fala.
Widzicie, najemnik sobie daje radę, przynajmniej nie ginie. Jestem bardzo ciekawy, jak on tam sobie będzie z Baalem poczyniał, ponieważ doszliśmy już do tego momentu. Okej, to mi się przyda bardziej. Runa Tal zawsze spoko. Zbafujmy się. Pyk, pyk, pyk. I jedziemy. Ło.
Moi bracia nie zginęli na próżno!
Wole mi tu manę zdrenował, żeś. Tu jest ten właściwy Baal. Dobra. No. Całkiem w porządku. I nie zginął najemnik. Naga. Co to jest naga? A, okej. To będzie... Taka siekiera. Cyk. Strażnicza naga. A, do sprzedania. Tyrael podjechał. Moja postać chyba lepiej wygląda niż ten Tyrael. Zrobimy sobie fotkę. <laughs> Jak materiał się podobał, wpadaj na kanał, daj łapkę w górę, zostaw subskrypcję. Na kanale dużo różnych materiałów z Diablo i słowa runiczne i zestawy omówione, poradniki, filmy z rozgrywek. Ja jeszcze tutaj sobie skoczę na jakiś Terror Zone, zobaczyć jak ten Hammer sobie radzi. No i zmieniam go na Smitera i będzie to duże wyzwanie dla mnie. Pierwszy raz na hardkorze rozwalić Ubery. Także trzymajcie kciuki, obserwujcie dalsze losy Szarpaka. Na razie, cześć!